Hej, cześć, witam wszystkich z tej strony Morwin, a to jest kolejny odcinek serii Luźnego Unity, czyli serii, w której pokazuję wam różne ciekawe triki, rzeczy na tymże właśnie silniku. Dzisiaj chciałbym zrealizować pewien pomysł, który podsunął mi pewien użytkownik już bardzo dawno temu. Ja go chciałem zrealizować, ale właśnie nie miałem i czasu, i za bardzo możliwości i pomysłu. Dzisiaj już wiem, jak to zrobić i chciałem właśnie to pokazać, czyli jak zrobić broń do walki wręcz w Unity. Może to być cokolwiek, włócznia, topór, miecz, maczuga, ogólnie różnie, broń do walki wręcz. Więc jak to zrobić? Musicie pobrać paczkę, którą macie w opisie. Tam akurat jest włócznia, ale możecie zrobić własne modele i podstawić zamiast tej włóczni. Ja wykorzystam włócznię. Włócznię. I usuwacie za pamięci animatora, ponieważ on może powodować niepotrzebne błędy. Przynajmniej mi kiedyś powodował. Ok. Ustawiacie tą włócznię obok gracza tak, żeby w miarę ona była prosta, choć w sumie później to i tak jest bez znaczenia, ale mniej więcej na wysokości ramion, gdzieś tutaj. Tak. Ok, musicie pamiętać, że włócznia jest, to jest raczej, jest zdecydowanie dłuższa niż miecz, ale to zależy od Was, jaką wielkość tego obierzecie. Ok. Ok, teraz przerzucacie włócznię do First Person Controllera. Albo do jakiegokolwiek bądź gracza. I teraz na włócznię przerzucacie skrypt Instant Death Collider, którego macie w paczce. I ważne, musi być zaznaczony is trigger. Bez tego nie za bardzo będzie chciało wam to działać. Ok, i teraz szukacie też skryptu Mouse Look. I przerzucacie tutaj go i zaznaczacie Mouse Y. Teraz powiem tak. To jest dostępny ogólnie skrypt, który macie w Unity, tylko jest bardzo ważne, żebyście właśnie zaznaczali Y, ponieważ jeśli zaznaczycie X and Y, czyli to pierwszy wariant, to będziecie mogli się sami zabić tą włócznią, co raczej chyba jest dość głupie. I ustawicie tutaj z X 100 na 100 lub minus 90 na 90. To jest różnie, bo to jest, że tak powiem, zakres możliwości poruszania tą włócznią. 90 do 90 to jest chyba od pionu do poziomu, tak równo, więc to już od was zależy. Okej, Teraz w sumie już mamy włócznię. Możemy jej używać, ale nie wiemy, jak to zrobić. Więc szukacie skryptu. Character damage. Musicie znaleźć jakiś obiekt doświadczalny. Bardzo ważne, żeby obiekt doświadczalny miał Rigid Body i Box Collider. Bez tego nie za bardzo, mówię, też będzie chciał wam działać. Więc character damage przerzucacie tutaj. I teraz szybko, szybko wytłumaczę, co tu wszystko jest. Hit points to jest liczba, ilość zdrowia. Zazwyczaj jest tu 100 i zazwyczaj niech 100 zostanie. Powiedzmy, że ten skrypt, który mam na włóczni, zadaje milion. Nie wiem, to milion czy tam kilka tysięcy, więc i tak on nas od razu zginie. Ok, tutaj jest ciało po śmierci, truposz taki, czyli coś, co się zmieni. Ja od razu tutaj ustawię. Już przygotowane wcześniej kilka cubów. A tu jest Dyson. Akurat nie mam w tym momencie pod ręką żadnego dźwięku, okrzyku czy czegoś, ale wy możecie tam ogólnie jakikolwiek bądź klip tutaj przerzucić. Ok, więc nadszedł czas zweryfikowania tego, czy wszystko wyszło dobrze. Jak widzicie, troszeczkę chyba za dużo ustawiłem w tej włóczni, bo ona tak dziwnie się porusza troszeczkę. Sensitivity ustawię sobie 5, no przecież tak nie będę machać ręką nigdy, nie? Ok, widzicie, powoli fajnie się ta włócznia rusza. I tylko w po osi Y podejdziemy do tego, gdzie zamienia się w takie kostki. Teoretycznie te kostki też chyba możemy zniszczyć właśnie, tylko one się nie zamienią, bo nie mają skryptu character damage. No, widzicie? Możemy w sumie nawet o to zniszczyć, z tego co mi się wydaje. Tak, ten skrypt ma pewne bugi, bo możemy niszczyć wszystkie, co ma rigid body. No się zrymowało mi się nawet, ale nieważne. Więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Ci się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie go skomentować i ocenić. Jeśli macie jakieś dalsze pomysły na luźne Unity, to piszcie, ja postaram się je zrealizować, więc do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. Hej!